Jest z nami nasz ekspert, Rafał Kochanowski z firmy Transexpert. Mam tutaj pytanie od pana Mateusza. Pan Mateusz pyta: zjeżdżając na bazę w piątek o 9:44 nie zakończyłem tachografu i tachograf został na młotkach. W poniedziałek przyszedłem do pracy, patrzę, a na tachografie 69 godzin młotków. Zrobiłem wydruk i opisałem, że w danym dniu od do odbywał się odpoczynek zamiast pracy innej oraz że wybrano zły selektor w tachografie. Jaki mandat mi grozi? Znam takiego kolegę, co tak zrobił.
No grozi, grozi mandat, niestety.
No.
Oczywiście prawidłowo pan opisał sytuację po to, aby tutaj nikt nie nakładał kary w wyniku za brak odpoczynku, za skrócenie odpoczynku.
Rozumiem.
Natomiast trzeba się liczyć z karą 100 zł mandatu za nieprawidłowe operowanie selektorem za każdy dzień. 100 zł dla firmy za każdy dzień.
Aha.
No to są takie konsekwencje, które są nieuniknione w tej sytuacji, niestety.
Rozumiem. To czyli troszeczkę jest.
Pamiętać o tym. No, to ja wiem, że to tak jest, no.
No ale pamiętać, no. No niestety.
Ale wydruk z opisem jak najbardziej tutaj się przyda, żeby nikt tam nie dochodził jakichś innych jeszcze kar.
Rozumiem. Czyli może nie być źle. Dziękujemy za świetną odpowiedź. Opoltrans ma swój web terminal, czyli stronę internetową, na którą możecie wejść w każdej chwili, 24 godziny, 7 dni w tygodniu i możecie zamówić wszystkie części, które potrzebujecie do samochodu osobowego, ciężarowego lub dostawczego. Na przykład takie klocki, tarczę hamulcową czy sprzęgło kompletne.